Tak, tak, to po kolei tupały dni, lata, nadzieje, aż zaczęły i mnie dudnić armaty. Litwa raz pierwszy ciekła przez marszów smugi jak przez palce, przeciekła z frontu do wierszy. Wiersze o mnie walczą i znów Litwa jeziornej jesieni, chora borów na wzgórzach mosiądzem, wody pod łodzią rumieniec. Na przemian z mową białoruską lśnił na wybrzeży wstędze, we wstędze ręki mej pluskam. Wołyń, ja tam kipiałem, wesoły ciężko i gęsto rosnąc. W miasteczku o cerkwie białe grzmiała moja majowa wiosna. W Warszawie już jasne witryny smutek zasłonił przede mną. Paryż, ocean widziałem przez dym siny, także laurowo, ciemno. Znów ziemia, Lublin pusty, jak czerwone skały Bretanii. Serce w pół drogi nie ustaj, dalej, za nic.
Taki jest poetycki autoportret Józefa Czechowicza z tomiku W błyskawicy. Pochodzi on z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Stanąłem na ziemi w Lublinie. Miało to miejsce dokładnie sto pięć lat temu. Może nie dokładnie, bo Czechowicz przyszedł na świat w niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści, a dzisiaj można byłoby powiedzieć, jeżeli byśmy brali ten układ dni, że mamy urodziny Czechowicza w Wigilię niejako tamtych urodzin, bo tak naprawdę miało to miejsce w niedzielę o dziewiątej trzydzieści. Mój profesor, badając stare plany miasta, odnalazł też dokładny adres Czechowicza, miejsca jego narodzin. Czechowicz powiedział pewnego razu do swojej kuzynki: zapewniam cię, że jeszcze kiedyś miejsce mojego urodzenia będą zwiedzali. Te słowa prorocze spełniły się. Czechowicz urodził się na uli- przy ulicy Kapucyńskiej trzy, w suterenie, w mieszkaniu numer osiem. To dzięki rekonstrukcji profesora wiemy dokładnie, w którym miejscu przyszedł na świat ten najważniejszy, nie tylko lubelski, ale jeden z najważniejszych również polskich poetów.
Dzisiaj tej kamienicy już nie ma, jak wielu miejsc magicznych w Lublinie. I proszę sobie wyobrazić, że dokładnie w tym miejscu, gdzie w suterenie przyszedł na świat piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzeciego roku Józef Czechowicz, jest dzisiaj Galeria Centrum, dom handlowy. Jeszcze raz przytaczam, powtarzam słowa skierowane przez Czechowicza do kuzynki. Zapewniam cię, że jeszcze kiedyś miejsce mojego urodzenia będą zwiedzali. Słowa poety spełniły się. Stanął na ziemi w Lublinie, do którego ostatecznie też powrócił, chociaż jego życie prywatne było bardzo burzliwe. Był z wykształcenia nauczycielem. Pracował najpierw w szkołach na Litwie, później na Wołyniu, ale robił później w Warszawie specjalizację. I powrócił do Lublina od dwudziestego szóstego roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego pracował w szkole specjalnej, później był nawet jej dyrektorem. Później znowu los rzucił go do Warszawy w trzydziestym trzecim roku. Tam pracował w Związku Nauczycielstwa Polskiego, był redaktorem i współredaktorem kilku pism, między innymi Płomyka i Płomyczka dla dzieci, stąd te piękne wiersze dla dzieci Czechowicza. Właśnie tam były ich pierwodruki. I wrócił do Lublina, ale już tylko na chwilę, żeby na chwi-, na krótko przed śmiercią pożegnać się ze swoim rodzinnym miastem. Wrócił dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i podobnie jak to jest w tej pieśni, którą przytoczyłem na samym początku, tej cudownej ilustracji klimatu przedwojennego Lublina, tam pojawia się fryzjer. Fryzjer, który już zginął, któremu nagrobek napisze rodzina, choć po brzytwie spływa jeszcze świeża krew. Właśnie w takich okolicznościach zginął Józef Czechowicz. Był fryzjerem, kiedy był, został zbombardowany ten fragment Lublina. Zginął podobnie jak Bruno Schulz, kilkaset metrów od miejsca swojego urodzenia, w rodzinnym mieście. Jednego i drugiego dosięgły czarne niedźwiedzie nocy. Stanąłem na ziemi w Lublinie, tłumie skrzydłem uderzyła trwoga. To chyba kwintesencja losu lubelskiego poety.
A teraz ziemia, Lublin pusty. Serce w pół drogi nie ustaj. Dalej, dalej będziemy podążali tropem Czechowicza. Będziemy z nim i z profesorem wspólnie odkrywać sekrety magicznego miasta. Będziemy docierali do kresu. Mimo iż Czechowicz zastrzega się, że nie wie, to jednak wie. Jest taki wiersz pochodzący z tomiku Nic więcej. Napisał ten wiersz na trzy lata przed śmiercią, zatytułowany właśnie To wiem, który mógłby stanowić podsumowanie jego życia.
Dzień bursztynowy mija, rok za rokiem przemija, nielekko. Dłonie poety płoną, aleś korono daleko. Nie spadasz jakoś na czoło, a spadły pierwsze krople burzy w ogrodach ognia, pomruk wybuchy wróży. Jeszcze zaczekam, potem obalę się jak wszyscy trup i tak kiedyś zale, zaleje sława ciemnym złotem grób.
Rok za rokiem przemijał, a było ich tylko trzydzieści sześć. Dłonie poety płoną. Stworzył przecież w tym krótkim czasie arcydzieła literatury polskiej, nie tylko wiersze, ale i ten cudownej piękności poemat o mieście Lublinie. Ale jest też, o czym nie wszyscy wiedzą, Czechowicz autorem coś, czegoś, co można nazwać ewenementem w skali literatury polskiej, poematu. Poematu, który jest o, oparty, którego, który jest zbudowany na planie abecedariusza hebrajskiego. Ale o nim może powiem kiedyś innym razem. To wiem. Wierzę, rok za rokiem mija. Wierzę, życie sztukmistrza, wędrownego poety nie jest łatwe. Że ta papierowa korona sławy, chwały pośmiertnej też nie jest trwała. Ale przeczuwa też poeta na kilka lat przed tragiczną śmiercią, że spadają pierwsze krople burzy, że słychać już trąby zapowiadające apokalipsę, że za chwilę mogą pojawić się już nie poetyckie Pegazy, ale cztery jeźdźcy apokalipsy. W ogrodach ognia pomruk wybuchy wróży.
Jeszcze zaczekam. To czekanie trwało krótką chwilę. Potem obalę się jak wszyscy trup. I tak kiedyś zaleje sława ciemnym złotem grób. Tak się stało. Znowu poet, słowa poety okazały się spełnionym proroctwem. Dzisiaj wszyscy zgodnie uznają, że Czechowicz jest jednym z najwybitniejszych polskich poetów wszystkich czasów. Przed nim w Lublinie śmierć spotkała Jana Kochanowskiego, o czym wszyscy dobrze wiedzą, kiedy wyruszył na Sejm Lubelski. Także w Lublinie śmierć spotkała mojego profesora. Miasto, do którego się przychodzi, do którego się wraca, może być tym miastem kresu. Może być taką bramą, która stanowi przejście do tej innej strony.